nad morze i powiedziałem sobie, a nie mam co robić, to live'ika można odpalić. Tym bardziej, że wracam teraz na YouTube'a. Przed chwilą kręciłem wstęp do moich filmów. Jadę sobie w kuszetce. Wow, telefon by mi spadł. Mam fajną kuszetkę, bo mam kuszetkę dwuosobową. Wiem, że jest trochę późna godzina i może być mało osób na live'ie, ale zobaczymy, może się ktoś pojawi, to jakąś tam luźną dyskusję sobie poprowadzimy. Jak na razie 0 osób, ale pewnie komuś przyjdzie powiadomienie i pewnie ktoś jeszcze nie śpi. Jest nocnym markiem, więc zaraz, zaraz to się wszystko okaże. Ja jestem w całym szpeju wojskowym, jak widzicie, ubrany. Czy to wszystko zobaczycie na filmach. Tu mam ze sobą plecak. Danielo Bieleruski. Siema, siema, Danielo. Wiesz co, mnie też dawno nie było. Co się okaże? Jadę nad morze właśnie, wiesz, na poszukiwania różnego rodzaju. Jadę kręcić filmy. Wbijajcie łapki w górę. Wbijaj, Daniel, łapkę. Widzę, że są 3 osoby ze mną. Witam was serdecznie. Może się troszkę osób zaraz zbierze. Tak, bursztyn. Znaleziony nad morzem. Zresztą latarkę UV mam na miejscu, więc jeżeli był jakiś sztorm, to oczywiście sypnąć bursztynem też może, więc mam latarę, więc będę chodził i szukał. A zapowiada się fajny wyjazd survivalowy pod namiot. Mam kupę fajnego szpeju, wojsk specjalnych, więc będzie się działo. Ale wszystko zobaczycie na filmach. 8 osób jest już. Halo, halo, 8 osób, to wbijajcie łapy w górę. Wracam na YouTube, więc chcę poprawić też statystyki moje. 9 osób. To gratulacje, Danielo. Gałecki Sopot, siema, siema. Zmierzam dokładnie do Dziwnówka, Dziwnowa, Pobierowa, tamte tereny. Na zachodniopomorskie. Wiesz, co ci powiem? <clears throat> Ja byłem kiedyś w Jarosławiu kopać na pierwszej wojnie, fajne fanty. Na giełdzie nie byłem, ale pewnie dużo fajnych fantów z pierwszej wojny. A ogólnie to powiem ci, że często jeździłem na giełdę staroci do Rzeszowa. I też dużo fajnych fantów. Siema, poszukiwacz bursztynu Amber Prospector.
Danielo Bieleruski, wiesz co, będą odcinki z giełdy, ale będą odcinki z giełdy w Polsce, więc coś tam się będzie działo. Serdecznie Was też zapraszam na kanał kolegi Poszukiwacz Bursztynu Amber Prospector. Fajne filmiki wrzuca. Kolega jest z nadmorza i no dzieje się tam i szuka też bursztyn, więc serdecznie. No ale nie ma się co dziwić, jestem w pociągu. Jadę sobie w świat. 11 Croatian Edition. Super sprzęcik, powiem wam. Telefon jakby wiało, będzie zbierać nie wiatr, nie szumy, tylko mój dźwięk. Tutaj jest lampa błyskowa, będę chciał kręcić urbexy. No, będą fajne filmiki z nadmorza. Gałecki Sopot. Pozdrawiam bursztyniarzy Wybrzeża. Ale w Sopocie nie będę teraz. Cześć Daniel Bieleruski, cześć, cześć. Siema Areczku, cześć, witam serdecznie. No niestety Arek. Jestem, jestem, no niestety. No ale co poradzić, tak to jest, jestem w trasie, więc raz jest zasięg, raz go nie ma, poradzić. Mati Jaworzno w poszukiwaniu historii, siema, siema. No niestety zacina, zacina. Co poradzić, a stream trwa dopiero 6:28. Ale oczywiście będę robił. Zapaliła nagle. Ciekawe czemu. <laughs> No streamy będę robił na morze, więc znajdę miejsce po prostu, gdzie dobry zasięg, nie będzie ścinać i będziemy mogli dłużej posiedzieć na live'ach. No a poza tym wiecie, jest godzina prawie już 11, więc w sumie nie ma się co dziwić, że nie ma ludzi na streamie. Piwko na sen jest. Chwilę się posiedzi. Wbijajcie łapy w górę. Gałecki Sopot, super, wiesz co, tam ogólnie gdzie ja jadę, w ogóle dzięki, bardzo miło, że mnie obserwujesz. No bursztyny jakieś tam znajduję. To mój amulet, uwielbiam ten bursztyn. Zresztą znaleziony w tej miejscowości, do której jadę. Zresztą tam dużo bursztynu znalazłem. Więc powiem Ci, ja też bardzo chętnie chciałbym się spotkać i nagrać z nami i nagrać z Wami jakiś filmik, jeżeli byście chcieli. Zawsze by to była fajna pamiątka na kanale. Można by było pokazać znajomym. Bolek, so, witam, witam, witam. Siema Bolek. Jestem, wróciłem na YouTube. Zaczynam już prężnie działać. Nowa kamera jest naszykowana. Jadę nad morze.
Jak widzisz, Bolek, fajną mam miejscówę do spania. Dwójeczka, dwuosobowa. Tutaj sprzęcik. Tutaj piwo. <laughs> Na sen. I jadę odpoczywać. Znaczy odpoczywać, powiem wam. No, pewnie będę miał cięższe noce i mniej cięższe. Będę spał sam w terenie, będę spał w lasach. Czy będzie padał deszcz, czy nie, i tak będę spał pod namiotem. Ale mam super wyposażenie, zresztą to zobaczycie wszystko dokładnie na filmach, bo będę to pokazywał. Filmiki będą dłuższe, bo będą ukazywać mój cały dzień. Bolek 100, wiesz co, no wiesz, jak to u mnie z czasem nieraz i na pewno też się będę odzywał, więc spoko, na spokojnie. Ale ty też, Bolek, mogłeś dzwonić. <laughs> Będę się odzywał, będę się odzywał. No i streamów dużo też będę robił. Arek napisał, już meneluję. <laughs> Jadę w końcu na urlop. Minimum powiem wam tak, 2 dni w trasie, bo tego co dzisiaj to nie liczę i 2 tygodnie minimum nad morzem, a może i więcej. Jutro chcę odwiedzić skup złomu w Gryficach, bo wysiadam Szczecin Dąbie, jutro przesiadam się na Gryfice. Tam jest też fajny złom, też tam trochę rzeczy fajnych dorwałem. No i co? Jutro chyba po południu, pod wieczór w sumie, przyjeżdża do mnie znajomy, odbiera mnie, bo powiem wam, że ten plecak to waży, kurde, dużo waży. I zresztą będę miał przeprawę w Gryficach, żeby wrócić na dworzec, jeżeli znajomy po mnie nie przyjedzie, i potem kilkadziesiąt kilometrów, około chyba 40 do Pobierowa i z Pobierowa do tej miejscowości Łukęcin, no i 5 kilometrów z buta z tym plecakiem, ale plecak jest zajebisty, mam zajebiste buty. Powiem wam, że wszystko wojsk specjalnych i w ogóle fajnie, bo robi się nas 18 osób. Wbijajcie i dawajcie łapki w górę, pamiętajcie, podwyższamy statystyki moje, bo wracam na YouTube. Cześć Olcia, cześć, cześć, witam cię serdecznie. Więc jeżeli będziecie dawać łapki pod filmami moimi, a też ostatnio wrzuciłem trochę shortów, YouTube mnie będzie lepiej promował, więc cześć Rafik, cześć, cześć, witam serdecznie. Więc po prostu wtedy będę miał lepsze pozycjonowanie i więcej osób mnie będzie oglądać, więc nie zapomnijcie zostawiać łapek w górę, komentarzy.
I będzie dobrze. A filmów będzie naprawdę dużo, bo mam super sprzęt ze sobą. Filmy będą połączone z survivalem, bo w sumie na co dzień będę tak żył po prostu, wiecie, i namiot, i jedzenie wojskowe, bo wysłałem sobie prawie 30 racji wojskowych nad morze, więc będę jadł te rzeczy wojskowe. Cześć Paweł Olejnik, cześć, cześć. Co Bolek stoi jak zawsze? <laughs> Co jak zawsze? Jak zawsze będą filmy, bo teraz mam trochę wolniejszy czas. Przepraszam, czas. To będą filmiki. Więc będę jechał z tematem. Bartek Kuska, a o co? Co z komarem? O co chodzi z komarem? Fajnie jeszcze, chociaż teraz powiem wam, już nie sezon bursztynowy, ale jakbym takie bursztynki walnął, byłby kozak. Srebro tysiączka. No, fajny, fajny naszyjnik, bardzo mi się podoba i fajna pamiątka. Cześć Gucio, cześć, cześć, witam Gucio serdecznie. Damian Jeszke, cześć, cześć, witam serdecznie. Wiesz co ci powiem, no długo, długo, ale teraz już powracam na YouTube'a, mam nową kamerę, będę kręcił filmy właśnie. Dziękuję za usunięcie komentarza, ale w sumie go nie doczytałem nawet do końca, ale dzięki wielkie moderatorzy, że działacie szybko. A, Bolek zadziałał. Dzięki Bolek, jak zwykle działasz i pomagasz. Zresztą Bolek, wiesz tam, na pewno będę miał jakieś fajne rzeczy nad morzem, to od razu się do ciebie odzywam. Cześć Jonek, cześć, cześć, witam serdecznie. Łapy w górę wbijajcie dla zasięgów. Nie doczytałem tego komentarza, ale w sumie jakiś tak, jak zacząłem go czytać, to był śmieszny, więc mogłem go doczytać. <laughs> Ale spoko. Ja nie lubię też w sumie głupich komentarzy, bo ogólnie uważam, że no po cholerę pisać coś takiego, nie? Jak komuś się nie podoba to, co ktoś robi, no to po prostu niech nie ogląda tego live'a czy tam filmików. I tyle, i nara, nie? Jeżeli mi się ktoś nie podoba, to też, nie wiem, nie subskrybuję tego kanału, nie oglądam go, ale nie muszę jakichś tam badziewnych filmików pisać, nie?
Nie, Bolek 100, spoko. <laughs> Wiem, że to był głupi, głupi komentarz i dobrze w sumie, że zareagowałeś szybko i go usunąłeś, bo nie, no nie ma się co pity grylić za przeproszeniem, nie? No powiem wam, że byłem jeszcze teraz na siłowni. Pompa weszła. Ale też powiem wam, <clears throat> ale powiem wam, że nie chodzę tak regularnie, więc efekt. Aż gdzie się podziewałem? No wiesz co, czasu nie było. Ale teraz już będę i będą live'y i shorty. No i oczywiście filmiki się będą kręcić, bo jadę nad morze. No niestety, Damian, Jeszkę, strasznie tnie, bo wiesz, jadę w pociągu, nie? I raz jest lepszy zasięg, raz gorszy, wiadomo, zależy wszystko od miejsca. No i powiem wam ogólnie, że ja uwielbiam survival, uwielbiam spać pod namiotem. Wiele osób by się bało na przykład, nie wiem, iść do ciemnego lasu i spać tam całą noc. Dla mnie nie ma żadnego problemu, ja mogę siedzieć sobie do rana przy ognisku, w namiocie, jakoś tam się nie boję. Wiadomo, zwierzęta chodzą, ale to są zwierzęta, no. Często zwierzęta w nocy, jak spałem pod namiotem, podchodziły, słyszałem je z daleka, czy jakieś dziwne odgłosy wydawały. No ale czego się bać? No, no zwierzęta to zwierzęta, więc szedłem spać i tyle. Bardziej powiem wam, nie wiem, obawiałbym się gdzieś w Bieszczadach na przykład, bo tam są te niedźwiedzie, więc trochę mogłaby być lipa, nie? Cześć Łukasz z Wiewka, cześć, cześć, witam cię serdecznie, Łukasz. Fajnie, że jesteś. Nie tipi, nie tipi. Wiesz co, ja mam namiot, on jest dokładnie tu. Oto. I ten namiot to jest namiot wojsk specjalnych, dokładnie snajperów. To jest norka. Zresztą zobaczcie wszystko. To jest takie, że się tak wślizguje człowiek w śpiworze i sobie śpi tam ze szpejami swoimi wszystkimi. To jest jednoosobowy namiot. Cześć Dafirek, cześć, cześć, witam Cię, Dafirek, serdecznie. Widzę, że coraz więcej stałych bywalców mojego kanału się zjawia. Super, bardzo mnie to cieszy. Więc super, naprawdę bardzo Was przepraszam, że tych filmów nie było. Jest nas 22 osoby, a 9 łapek w górę. Wbijajcie łapki w górę, proszę Was, jeśli mogę, dużo mi to pomaga. Więc jeszcze raz Was przepraszam, że nie było filmów, ale teraz to nadrobię. Będzie o wiele więcej filmów. No i wracam na YouTube'a.
Chłopaki też w Krakowie mówią mi, kurde, kiedy ja na tych złomach będę? Fantów mi trzymają, wiecie, kupę fajnych fantów. No i co? No i mnie nie ma. No ale co poradzić, tak to bywa. Ale teraz też będę częstym gościem tam na skupie złomu u mnie. Zresztą wszystko zobaczycie na filmach. Lubię też te szperania na złomie. A poza tym całe dnie będę chciał spędzać w terenie na różnego rodzaju poszukiwaniach, żeby też w sumie jak najwięcej fantów mieć, więc będzie się działo. Dafirek, jadę w pociągu, wiesz? O, 26 osób już. Jadę w pociągu, w kuszetach, z całym moim szpejem. Jadę nad morze. Super, 26 osób, wielkie dzięki. Cześć Roman Rekas, cześć, cześć, witam cię serdecznie. Słuchaj, Damian Jeszke, możesz pisać do mnie, dzwonić, więc nie ma problemu, tych monet z PRL-u jest dużo, więc naprawdę nie ma sprawy, nie? Dafirek, jadę na zachodniopomorskie, tam gdzie zawsze jeżdżę. No, proste, Ryszard Henry, ja wolę spać na dziko, cisza, spokój, mam wszystko gdzieś. Cześć SS-Man, cześć, cześć, witam cię serdecznie. Jadę SS-Man nad morze. O, właśnie jestem na jakimś... Jaworzno-Szczakowa. Jadę w stronę Śląska do Szczecina Dąbia o godzinie 7:30 będę na miejscu i tam się przesiadam, ale wszystko zobaczycie na filmach. Filmy będą jak wrócę, ale oczywiście będę robił shorty, będę robił live'y, więc gra gitarka. Wracam na YouTube'a i to wracam dla was, bo lubicie mnie oglądać, więc to jest dla mnie bardzo miłe. Wiem, że zaniedbałem kanał, nie było mnie, nie wiem, miesiąc, ale wracam. I to z przytupem. <laughs> Kiedy relacja, Janek? Nie wiem, zobaczymy jak będę na giełdzie. Na razie jadę na minimum 2 tygodnie nad morze, nie licząc 2 dni dojazdów. Cześć Mateusz Winkler, cześć, cześć, witam serdecznie. SS-Man, akcja Bursztyn. Wiesz co ci powiem, SS-Man? Ogólnie akcja kręcenia filmów. Mam fajny szpej ze sobą. Pełen plecak szpeju wojsk specjalnych. Zobacz tu na mnie też. Wyposażyłem się fajne, bo jadę pod namiot, wiesz, w survival i będę wam to wszystko pokazywał na filmach, więc filmiki będą dłuższe. Moje całodniowe filmiki, więc zobaczycie, jak to tam wygląda. No, mam zaplanowane dużo fajnych poszukiwań różnego rodzaju. Może i na śmietnik niemiecki wrócę, posprzątać teren, bo tam strasznie dużo tego szkła i mógłbym to posprzątać. A przy okazji pewnie jakieś butelki się znajdą, ale to wszystko już zobaczycie na filmach.
Cześć Mateusz Winkler. Więc SS-man, no powiem Ci, że jeżeli byłyby sztormy, to oczywiście bardzo chętnie też bursztyn też bym pozbierał. Dzięki Roman Rekas, też Cię serdecznie pozdrawiam. Cześć Recykling i Renowacja Udarka, cześć, cześć, witam Cię serdecznie. Zniknąłem, bo nie miałem czasu, Darek, ale ogólnie rzecz biorąc już wracam. Kupiłem sobie nową kamerę GoPro 11 z fajnymi gadżetami. Dokładnie z Creation Edition się nazywa ten zestaw. Nie był tani, ale jest zajebisty. I zobaczymy, fajne urbexy będą, no ogólnie będzie się działo. Haha, Mati Jaworzno, dokładnie, przejechałem twoją stację, rzeczywiście. Tak?
Przy Jaworzno to wszystko słychać.
A, dobra, dobra, już tak nie będę, ciszej troszeczkę. <laughs> No, za głośno mówię, <laughs> ale tak to jest.
No, psa jest trzeba.
A, ale w Jaworznie to na czym służyłeś? Muszę być trochę cicho, powiem wam, bo już jest cisza nocna, 23, po 23 przyszedł konduktor i, znaczy konduktor, tutaj wiecie, pan, który tutaj się zajmuje sypialnymi przedziałami i powiedział, żebym troszeczkę ciszej był. A ja nakręcony, wiecie, dawno live'a nie było, <laughs> nakręcony wyjazdem nad morzem i jestem trochę głośno. No. A tu w Jaworznie służyłeś, Pafmark? Dzięki Mateusz Winkler, dzięki serdeczne. Dafirek, czy minąłem Nasielsk? Nie, no Nasielsk to chyba nie tu. Grupa WAG, siema, siema, witam serdecznie. Wiktis, jak podróż i samopoczucie? Przede wszystkim witam cię serdecznie i bardzo dobrze. I zobacz, jakie mam tu spanko. Dwuosobowe. Super, bo jest dużo miejsca. Damian Jeszke, to zapisz sobie mój numer. 607 44 38 04. Dzięki wielkie SS-man, dzięki wielkie SS-man, też cały czas ze mną jesteś na moim kanale. W sumie zawsze live odwiedzasz, więc powiem Ci SS-man, dużo fajnych filmików będzie jak przyjadę, więc zapraszam Cię na oglądanie filmików. <laughs> Dokładnie.
Więc już wracam na YouTube'a i będzie teraz dużo, dużo fajnych filmików. Bardzo mnie też cieszy, że też jesteście ze mną, że jednak dawno mnie nie było, a wy czekacie na moje filmy, ale obiecuję wam, że teraz naprawdę tych filmów będzie dużo. Cześć Paweł blisko lasu. Cześć Paweł, witam cię serdecznie. Fajnie, że jesteś, Paweł. Patrz Paweł, jak sobie jadę nad morze. I jaki mam szpej ze sobą. No jadę, Paweł, pod namiot, wiesz, na survival pełny. I mam fajne naprawdę wyposażenie. Kupiłem sobie. Wszystko wojennych, wiesz. Gdzie ja byłem, Paweł? <laughs> Lepiej zapytać, gdzie mnie nie było. <laughs> Samotnie jadę, tak, samotnie. No, więc dzięki wielkie, pozdrawiam was serdecznie, fajnie, że byliście i zapraszam was na kolejne live'y oraz moje filmy, bo wracam na YouTube. Piona, cześć!